Hej, cześć, witajcie. Ubisoft Plus to usługa, która pozwala grać w określone gry za określoną miesięczną opłatę. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy warto się tą usługą zainteresować. Jesteśmy obecnie w aplikacji Ubisoft Connect i mamy tutaj opisaną usługę Ubisoft Plus. Usługa ta pozwala na granie w gry z katalogu, który właśnie zobaczycie na ekranach swoich monitorów. Mamy tutaj przede wszystkim wszystkie części Far Cry'a, wszystkie Assassin's Creedy i sporo innych ciekawych produkcji. W sumie jest tutaj ponad 100 gier, czyli dość sporo, ale zdecydowanie mniej niż chociażby w Game Passie. Obecnie przewija nam tu się lista gier, oczywiście w opisie wrzucę wam link do tej strony i będziecie mogli sami sobie ten katalog przejrzeć. Co ważne, naprawdę dużo gier jest tutaj w edycji premium, czyli poza podstawową grą otrzymujemy też wszelkie DLC i Season Passy. Ponadto należy podkreślić, że wszystkie gry od Ubisoftu trafiają do tej subskrypcji w dniu premiery. Cena za tą usługę to 59 zł i 90 groszy w przypadku, jeśli wykupujemy dostęp do tej usługi wyłącznie na komputer. Natomiast jeżeli chcemy mieć możliwość korzystania z tej usługi również w Google Stadia, czyli w chmurze przeznaczonej do grania w gry, to będziemy musieli zapłacić nieco więcej, bo 69 zł i 90 groszy. I są to oczywiście ceny za miesiąc korzystania z tej subskrypcji. Niestety nie ma tutaj możliwości wykupienia tej usługi z góry na rok po niższej cenie, tak jak chociażby w przypadku EA Play. Moim zdaniem ta usługa może być ciekawą opcją dla fanów gier od Ubisoftu lub dla osób, które mają spore zaległości w grach wydawanych przez tego francuskiego wydawcę, bo za 60 zł miesięcznie mamy dostęp do właściwie wszystkich gier od Ubisoftu, więc jeżeli ktoś ma sporo czasu, to może się tą usługą zainteresować. No a teraz mamy wakacje, więc sporo osób ma tego czasu aż nadto. Jeżeli mówimy o tej usłudze, to warto też wspomnieć o tym, że w kuluarach mówi się o tym, że za jakiś czas mogą pojawić się zmiany w tej usłudze. Mianowicie mają być trzy opcje abonamentowe różniące się od siebie ceną oraz biblioteką gier. Po prostu najnowsze gry trafiałyby na premierę wyłącznie do najdroższej wersji subskrypcji, a do dwóch pozostałych trafiałyby po jakimś czasie, najpewniej po jakichś kilku lub kilkunastu miesiącach.
Poza tym sporo osób twierdzi, że istnieje taka możliwość, że ta usługa trafi do Game Passa. I to byłoby coś fenomenalnego. Najpewniej do usługi od Microsoftu nie trafiłaby najdroższa wersja abonamentu, ale mimo wszystko byłoby to naprawdę korzystne dla nas graczy. To już wszystko na dzisiaj, ja się z wami żegnam. Na razie.